Dzień dobry moi kochani, witam was gorąco i serdecznie w kolejnym odcinku na farmie Smoka. Dziś dzień sprzedaży, odwozu i oczywiście pielęgnacji naszych zwierzątek. Oczywiście zaczniemy sobie od pracy już na gospodarstwie, czyli zaczniemy sobie od pracy, aby nakarmić nasze krówki. Trochę tutaj myślę, że z dwa przejazdy z paszowozem na pewno będą. Ciężka aura, bo słuchajcie, mamy, a mam wyłączone chudy, o, mam włączone już, proszę bardzo. Ciężka aura, bo mamy grudzień, wcześnie rano, więc jeszcze słoneczko za dobrze nam nie wyszło. Aha, bardzo ważna jedna rzecz. Na jednym z odcinków, które były już publikowane, widzieliśmy tam sprzęt, który jest i tak dalej, i tak dalej. I postanowiłem, że kupię sobie rozszerzenie do gnojowicy, bo coraz więcej tej gnojowicy chcę używać i chcę z nią pracować. I na początku w sumie to tak myślałem, że no, może zróbmy to tak porządnie, tak żeby to fajnie wyglądało i żeby sobie to transportować. Jest ten garant Kote i słuchajcie, nie wiem, na razie go sobie zostawię, bo wiadomo, że planuję trochę więcej tych pól gdzieś tam z drugiej strony i też chciałbym je oblewać gnojowicą i też chciałbym, żeby one były oblewane gnojowicą. Głównie mówię o tym polu, a wy w sumie nawet nie wiecie o tym. Słuchajcie, zobaczcie, co tu się wydarzyło. Trochę kaski wpłynęło i 109 i 110 jest już moja, należy do mnie. Już jest tutaj posiana pszenica. Na live'ie można było sobie to zobaczyć, na live'ie na Kicku były te prace tutaj prowadzone, więc sobie możecie to zobaczyć. Oczywiście link do Kika macie w opisie. I co? I zostawiam na razie sobie ten zbiornik Kotę, bo no jak będę chciał jechać tam, no to musiałbym mieć nie wiadomo jaką wielką beczkę, a pewnie jeszcze długo, długo takiej dużej beczki, na taką dużą beczkę nie będzie mnie stać, więc postanowiłem, że jeszcze ją sobie zostawię na jakiś czas do momentu, kiedy nie będzie mnie stać na jakąś większą beczkę. Jak wiadomo, będzie musiał być też większy ciągnik do tego, więc jeszcze trochę muszę sobie to dociułać.
A dlaczego ja odpinam? Dobra. I co? Dzisiaj karmimy sobie krówki i dzisiaj, moi drodzy, jedziemy sprzedać trochę rzepaku, bo zostało mi 62 tysiące litrów rzepaku, a w grudniu mamy na to dobrą cenę. Ziemniaki na razie zostawiam. Ziemniaki na razie zostawiam. 146 tysięcy litrów. W sumie no mógłbym trochę ich sprzedać. 46 tysięcy litrów mógłbym sprzedać, bo w ten stacjonarny paszowóz do paszy dla świnek tam wchodzi 100 tysięcy litrów, ale właśnie chcę mieć tak, że jakby podwójnie, a jak wiadomo, no rzepak szybko, szybko wpadnie. 100 tysięcy litrów rzepaku to pewnie jedne żniwa i ten rzepak wpadnie, więc ten rzepak chciałbym sprzedać, bo trochę kaski brakuje i sobie go sprzedamy na pewno. Co tu jeszcze było kupione? Aha, jeszcze jest do tej obory. Słuchajcie, do tej obory, no bo kurczę, w sprzedaż zawsze jest mleka w październiku i słuchajcie, musiałem sobie dokupić do budowania takie właśnie do obory, żeby to mleko mi nie przepadało, bo cały czas mam tutaj po prostu pełno tego mleka, cały czas jest pełno i co chwilę musiałbym jeździć i sprzedawać to mleko po takich chamskich cenach. Teraz mam puste, no bo <laughs> było sprzedane i jak widzicie 7000 litrów to nawet to jest tutaj nic praktycznie, bo ten zbiornik ma chyba tam dużo. Bawole mleko powoli się robi, więc tutaj nie muszę tutaj za bardzo się rozwodzić. No i to rozszerzenie do tej gnojówki, nie? Tutaj kupione i do tego też kupione i tutaj prawdopodobnie jeszcze chwyci z obory dla, znaczy z zagrody dla świń, chociaż chyba tak, no 10 tysięcy litrów gnojówki, zaraz zobaczymy, ile tam jest. 10 tysięcy, nie, to nie chwyta z tego, nie chwyta, ale dlaczego mi się, a to jest ta? Nie, to nie jest ta. A skąd tu się gnojówka zrobiła? <laughs> Nie mając żadnego zwierzątka, gnojówka mi się tu zrobiła. No dobra, fajnie. Aha, bo on tutaj ma ten zbiornik. To może coś po prostu weszło z tamtego. Dobra, no nieważne. No w każdym razie jest. Nie wiem, skąd się to wzięło. Może z czapy. <laughs> Trudno powiedzieć, skąd to się wzięło. Więc na razie to zostaje.
I dzisiaj sprzedamy sobie jedną naczepę właśnie tego rzepaku. Pojedziemy na skup i to sobie sprzedamy. W późniejszym czasie mam też w planie sprzedać kiszonkę, bo trochę tej kiszonki jest. Trochę się tej kiszonki tutaj narobiło. Te wszystkie kostki, które są, to będę chciał sprzedać te kiszonki, więc czeka mnie dużo, dużo jeżdżenia w tom i z powrotem. Co nie jest jakby moim ulubionym zajęciem w farmingu, ale no jest to też jakaś wykonana praca, więc generalnie tak, będę to robił. I nie wiem, czy tego nie <laughs> będę robił na live, na Kicku, bo no pewnie to długo zajmie, będzie tych transportów pewnie, a w sumie zobaczymy za chwilę. A zaraz jak odwiozę. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie mam tych kostek, bo tutaj mi pokaże pewnie to w takiej liczbie litrów. No, sami widzicie, jest 1 154 000 litrów. Więc dużo, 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 dużo kasiory. No i w sumie jest mi to, ta kiszonka nie jest mi tutaj potrzebna z tego tytułu, że no mam tą suszarnię tutaj, która zwykłą trawę też mi przerabia na kiszonkę, więc nie jest mi ona potrzebna, a w planach jeszcze mam do zakupienia. O, a właśnie, a w sumie może sobie od razu pojedziemy i sobie od razu to kupimy, bo paszę mineralną muszę kupić, bo już jej tutaj nie ma. I kurde, nie wiem, ile mi wchodzi na tą przyczepę tych palet, wiecie? Ale chyba 16 sztuk. Chyba 16 sztuk. 16 sztuk wejdzie. Kurczę, pobrałem sobie tego moda, który niby powoduje, że na paletach jest 5000, że robi się 5000 litrów. Chyba to coś nie działa. Nie wiem, czy nie działa, bo jakiś mod go blokuje, ten live table palet, czy coś takiego. Nie wiem, czy on go nie blokuje czasami. A muszę zobaczyć, czy tutaj ta paleta ma 5000 litrów. Nie ma. No, nie ma, nie ma. Nie ma. Lipa, panie, lipa.
No, więc nie wiem, co blokuje. Jak wiecie, co blokuje, albo wiecie, że ten mod na przykład nie działa, czy coś takiego, to dajcie znać. Po co kisiorować tego moda na dysku, jak nie działa, nie? Dobrze. Co jeszcze? No mamy grudzień, czyli taki czas, okres, gdzie generalnie no, zbyt wiele rzeczy się nie dzieje. Głównie to są transporty właśnie, jakieś takie rzeczy, jakieś odwozy. No i wiadomo, że obrządki przy zwierzętach, no to jest ważne, żeby to pilnować, żeby te zwierzątka sobie rosły, się rozmnażały i przynosiły nam zyski. Tak, kupimy sobie tą paszę mieszaną. Odwiozę paszę mieszaną. No i w planie jeszcze na dzisiejszy odcinek był odwóz rzepaku. Myślę, że to się uda zrobić. Tak naprawdę planowałem tylko ten odwóz rzepaku, a tu widzicie, w odcinku znalazło się zupełnie co innego. Ale rwie jeszcze mi tutaj rwie. Kupimy sobie. Gdzie to będzie? To będzie chyba gdzieś w zwierzątkach. Zwierzęta. Pasze. Pasze, pasze. Pasza mineralna. O, to właśnie potrzebuję. I wydaje mi się, że 16 mi wejdzie na tą przyczepę, ale nie jestem pewien. A, ciul. Bierzemy to. <laughs> Wiadomo, autoload na najwyższym poziomie. Cyk. O, weszłoby tu jeszcze tego trochę. Co myślicie, jeszcze raz tyle wejdzie? Będę miał już większy, na dłużej to starczy. Zobaczymy, czy wejdzie. Jak wejdzie, to gitara. To mi się podoba taka robota. No. Mogłoby wejść. By było git.
I co? Aj! 4 paletki zostały. Dobra. To niech sobie tutaj zostaną na razie. Przyjadę po nie później. Przyjadę po nie normalnym tym wozikiem. Sąsiadowi tu po polu to pole <laughs> tak mu porozjeżdżam, że to jest maniana, nie? Dużo tego towaru tam naładowałem. 30 tysięcy, prawie 30 tysięcy litrów. 30 ton prawie. Tak można było przeliczać, jakby liczyć 1 litr, 1 kilogram, to mniej więcej tak się liczy, ale trochę inaczej, bo to w zależności od objętości i co się tam ma, czy to jest właśnie ziarno, czy to jest jakaś pasza, czy to jest jakaś mąka, czy to jest stałe, czy to jest płynne, to inaczej się to przelicza. Nie wiem, matematykiem nie jestem, więc nie będę się tutaj wymądrzał, ale jak ktoś wie, to może napisać na przykład w komentarzu, ile to jest 29 400 litrów paszy mineralnej, ile to jest kilogramów. Może mniej na przykład, nie wiem, bo na przykład ona jest pusta w środku czy coś i objętość zajmuje, ale wagowo jest na przykład inaczej, nie? Też tak się czasami może zdarzyć. Także jeżeli to jest jakiś ekspert, to zapraszam do sekcji komentarzy. Daj znać, jak to wygląda, jeśli chodzi o paszę mineralną. Pola mamy obrobione. Pewnie jako pierwsze będzie oczywiście będzie łąka do skoszenia, trawa. To już taka czynność, którą już robię na pracownikach, bo już mi się jej nie chce po prostu tutaj na razie jej robić. Ale pewnie z czasem przyjdzie jakieś inne pole, coś się jeszcze na łące porobi i jakiś odcinek z łąki na pewno też będzie. O! Prawie się gibnął. No, za szybko sobie wjechałem w ten zakręt. Niedobrze, niedobrze. Muszę pamiętać, <laughs> żeby zwalniać. Wywrotna jest ta przyczepka, wywrotna. A tu sobie objedziemy, zrobimy sobie większy łuk, żeby tak nie ścinać tych zakrętów. Tu mamy ustawioną którą stronę prawą. No idealnie, ale tu chyba w sumie można odpiąć pasy i one się same załadują. Tak mi się coś kojarzy. No. Pasuje robota. To jest właśnie to.
Odstawiamy przyczepkę. Odstawiamy jelonka, niech sobie tutaj stoi pod daszkiem. Oj, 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 bym nie wyłączył światełek. Dobra. Odpalamy furę i jedziemy, moi drodzy, sprzedać w końcu ten rzepak. Odcinek miał być tylko ze sprzedaży rzepaku. Myślałem, że to tak zostanie, ale niestety, niestety, pojawiły się nowe priorytety. Rzepak, proszę bardzo, mamy rzepak i rzepak, gdzie sprzedajemy, zapisywanie zawartości, nie wyłączaj komputera. Włączyliście kiedyś w trakcie? No dobra. Gdzie jest ten rzepak? Tu jest rzepak Fitplon. Fitplon, oznacz miejsce, gdzie to jest, to będzie gdzieś tam daleko chyba, coś mi się tak wydaje. Gdzie jest Fitplon, kurde? A to jest tu obok, ojoj, to my mamy tutaj przecież rzut beretem. Proszę ja ciebie. To ja bym mógł tutaj polami przelecieć, ale już nie będę taki, no bo przecież sąsiad to by mnie zaczasnął. Nieposionym, jak to się mówi. Nieposionym. No, mana załadujemy. Myślę, że będzie cała naczepa wejdzie. Jeszcze tam jakieś gratisy pozostałości zostaną w silosie. To niech sobie zostaną na inny raz. Jedziemy, odwieziemy rzepakson. Zobaczymy, ile nam to przyniesie zysku. Razem oczywiście z premią środowiskową. Właśnie, wcześniej zasiałem grykę na poplon i powiem wam szczerze, że nie wiem, kiedy jest przyjmowany ten grant, ten gratis, jak się zrobiło poplon. Gra niby informuje, że wystarczy ten poplon zasiać w tym okresie do lutego i go można skosić. I nie wiem, czy to jest tak, że po prostu zasieję coś na poplon, skoszę i dostanę pod koniec roku, czy jak to wygląda, no nie wiem. Będę musiał sprawdzić, jak minie grudzień, czyli jak minie ten miesiąc, to będę musiał sprawdzić, czy faktycznie wpadło te 200 euro za hektar. Jak ktoś miał jakieś doświadczenia w tym temacie, no to też możesz dać znać w komentarzu, jak to zrobić, bo jestem ciekaw i będę chciał to robić, no bo to w sumie niedrogim kosztem, bo nasion schodzi praktycznie tyle co nic.
Nawozić tego nie trzeba, zostawia to nawoz oczywiście w polu, więc generalnie bardzo mi się podoba ta mechanika, ta opcja, żeby sobie to mieć włączone, żeby to działało. Jeszcze zobaczymy, czy to działa, no bo może to w sumie działać tak, że trzeba to zasiać w odpowiednim momencie, to wtedy nie będę się w to bawił. Tu chyba rajocik sobie stał. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że tutaj nie zahaczy ta naczepa. Kurczę, co jest? To jeszcze trzeba chyba wyjechać. O, jest. Zobaczymy, czy się nie wyrżnie ta naczepa, czy ma kolizję. Ale chyba tutaj nie było kolizji, jak dobrze pamiętam. Nie ma kolizji. Dobra, super. Ale zaczekam, aż zejdzie na dół. No i dobrze, słuchajcie, moi drodzy, z mojej strony na dziś to wszystko. Ile się udało zarobić? Zaraz zobaczymy dokładnie, ile się udało zarobić. Finanse. Ile się udało zarobić dzisiaj? Odsetki, straty, taty. Listopad, grudzień, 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 grudzień. Tu jest 55 z nieruchomości, czyli to są 320 tysięcy się udało zarobić. Spłacimy od razu krechę. I krecha spłacona. Trzymajcie się, do zobaczenia, do następnego odcinka. Pamiętajcie, łapka w górę, like i lecimy po więcej. Do zobaczenia, do usłyszenia z Farmy Smoka. Na razie!